W przeddzień sesji Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego radni Prawa i Sprawiedliwości zorganizowali konferencję prasową, na której skomentowali tematy, jakie będą podnoszone przez radnych. Według polityków zarząd Sejmiku bardziej zajmuje się nieistotnymi zmianami personalnymi zamiast realnymi problemami mieszkańców.
Dla naszych włodarzy naszego województwa najważniejszym zadaniem, które sobie stawiają w najbliższych dniach, to zmiana członka zarządu województwa z pana marszałka Krawczuka, ewentualnie pana Rzepy. Jest to o tyle bardziej bulwersujące, że panowie Polskiego Stronnictwa Ludowego odpowiadający za stan naszego rolnictwa w naszym województwie jakoś tak gładko przechodzą nad tym, co obserwujemy już od kilkunastu dni w Szczecinie.
Jest to oczywiste nawiązanie do trwającego od 5 grudnia protestu rolników przed Agencją Nieruchomości Rolnych. Politycy PiS zaprosili przedstawicieli Komitetu Protestacyjnego na najbliższą sesję.
Zastanawiające jest, że podobne rzeczy nie dzieją się w województwie dolnośląskim czy lubuskim, że dzieje się to w województwie zachodniopomorskim. Patrzymy na to, na determinację tych rolników, na ich walkę. W zasadzie można powiedzieć o przetrwanie.
Według radnych budżet przygotowany przez zarząd sejmiku i rządzącą koalicję jest wadliwy i nie powinien zostać uchwalony. Chodzi głównie o obcięcie budżetu inwestycyjnego, obniżenie wydatków na rolnictwo, a zwiększenie np. na administrację.
Budżet województwa na przyszły rok nie zawiera tego rodzaju zapisów, które by gwarantowały jakikolwiek rozwój w sektorze rolnictwa, a tak jak pan przewodniczący powiedział, wręcz odwrotnie, mamy do czynienia z drastycznymi cięciami w budżecie w tym obszarze. No, cięcia 50%, jak państwo sobie zdajecie sprawę, no, zupełnie niebywała rzecz, żeby w taki sposób ograniczać wydatki w ważnym sektorze gospodarki narodowej.
Radni Prawa i Sprawiedliwości zapowiedzieli, że budżetu w obecnie zaproponowanym kształcie nie poprą.
Jest to projekt zły. Mówiąc wprost, jest to taki projekt, który w żaden sposób nie promuje rozwoju gospodarczego województwa zachodniopomorskiego, a wręcz powiedziałbym w roku kryzysu jest budżetem bardzo niepokojącym.
Politycy PiS ogłosili także swoje poparcie dla protestu rolników, które zostało zatwierdzone przez najwyższy organ w partii, czyli Radę Polityczną Prawa i Sprawiedliwości. Podczas konferencji odniesiono się także do sprawy Stoczni Szczecińskiej i tego, dlaczego politycy nie mają wglądu do tego, w jakim stanie obecnie znajduje się stocznia.